na plaży. W tablecie grozy wysiadły baterie. Ale Megan McKenna chętnie namiesza w jego imieniu. Powiem wam prawdę. Powiedziałam, że dzisiaj na nikogo nie będę krzyczeć. Ale cóż... Ostatnio świetnie dogaduje się z Ali. To porządna laska. Ale wydaje mi się, że wciąż czuję coś do Jordana. Megan wciąż nie może przeboleć tej nocy, kiedy Jordan wybrał mnie. Nie wiem, jak udowodnić, że o mnie nie musi się martwić. Laska sama nie wie, czego chce. Jest ze mną, więc skąd ten pomysł? Serio? Ty i Ali? A czemu nie? Przeszanic to. Walę prosto z mostu, bo cały wieczór do mnie mrugasz, ale się porobiło. Widzieliście jego minę? Co do diabła to się namieszało. Ex na plaży.